Siemandero, w tym materiale dowiesz się, jaki komputer będzie najlepszym wyborem na maj, czerwiec do kwoty 9000 zł. Tak wiem, budżet jest całkiem potężny i solidny, ale komputer również będzie potężny, solidny i pozwoli Wam na rozgrywkę nawet w 4K w najwyższej możliwej jakości obrazu. Co się składa na elementy tego komputera? Chodźcie ze mną, a już Wam pokażę i dokładnie wytłumaczę, dlaczego wybrałem takie, a nie inne. Startujemy jak zawsze od naszego procesora. No i tutaj raczej zaskoczenia nie będzie, że w tym budżecie będzie najlepszym wyborem Ryzen, a do tego Ryzen 7 7800X3D. I ja wiem, że nie jest to aktualnie król, jeżeli chodzi o wydajność procesorów do gier, ale dumne podium to chyba nadal dość wysoko, a jednocześnie będąc około 600 zł tańszy od najnowszego Ryzena 7 9800X3D, nie uważam, żeby w tym budżecie to był zasadna dopłata do tego, żeby mieć naprawdę niewiele szybszy procesor, jeżeli gramy w rozdzielczości 4K. No, w 1440p różnice będą troszeczkę większe, ale ten komputer moim zdaniem będzie dedykowany bardziej pod 4K. Oczywiście, że uwzględniając wszystkie technologie upscalingu i tak dalej. Do czystego rasteru, nie oszukujmy się, w 4K musimy doposażyć się w RTX 5090. Tak, moi drodzy, w RTX 5090. 1800 zł za 8-rdzeniowy procesor z 3D cache'em to jest naprawdę już całkiem przystępna cena, choć ja widziałem, że zdarzają się na niego promocje w okolicach nawet 1600 z groszami i wtedy to już jest rewelacyjny zakup. No ale dzisiaj niestety promocji nie ma. Lecimy dalej. Do płyty głównej tutaj postawiłem na jednostkę bardzo sprawdzoną, którą niejednokrotnie wręcz Wam polecałem oraz na której niejednokrotnie składałem komputer. MSI X670E Gaming plus Wi-Fi. Ta płyta główna po prostu nie tanieje i uwierzcie mi, że nawet kilka lat temu ta płyta kosztowała w okolicach 1100 zł. Teraz kosztuje nadal 1100 zł. Oferuje naprawdę wiele, a jednocześnie nie kosztuje wiele. Topowy chipset, nie najnowszy, ale jednak topowy. Mamy tutaj 4 złącza M2, wszystkie z shieldami, co się bardzo ceni, bo dyski się jednak grzeją. Mamy tutaj również bardzo rozbudowaną sekcję zasilania, więc spokojnie możemy wsadzić na tą płytę nawet takiego mocarza jak Ryzen 9 9950X3D, jeżeli ktoś by potrzebował. Wszystkie nowoczesne konektory do wentylatorów, do podświetlenia, do chociażby USB-C na front i tak dalej, i tak dalej. Natomiast panel tylny to jest duma, którą chwalę MSI za każdym razem, kiedy tą płytę polecam. Tutaj mamy tak dużo USB, że naprawdę nie powinno już nikomu braknąć. Dodatkowo mamy Wi-Fi, owszem, nie jest to Wi-Fi 7, ale Wi-Fi 6E. Myślę, że nadal będziecie zadowoleni z osiągów, jakie to Wi-Fi oferuje. Jedno USB-C, może być to lekka bolączka, ale jednak większość rzeczy podpinanych typu klawiatura, myszka, nie wiem, jakaś drukarka czy cokolwiek jest po USB-A, a nie C jeszcze, więc myślę, że ta ilość USB-A nadrabia tym, że jest tylko jedno USB-C. Dobrze, moi drodzy. No i dźwiękówka, no tutaj na tym zaoszczędzono, jest dość biedna, nie ma wyjścia z PDF, no tak już bywa.
Lecimy dalej. Pamięci Adata Lancer Blade. Ja mam takie same, tylko że RGB, tutaj nie RGB. Stwierdziłem, że już i tak dużo się świeci, a nie ma sensu dopłacać tak dużej ilości pieniędzy do tego, żeby one były podświetlone. 6000 CL30 Sweet Spot pod Ryzen i uwierzcie mi, one działają z Ryzenami naprawdę świetnie. Nie bez powodu ja te pamięci właśnie mam w swojej jednostce, na której montuję chociażby te filmy dla Was, które w tym momencie oglądacie. Dalej dysk. Dysk o 2 terabajtowy, no bo sami mnie przekonaliście, że w wysokich budżetach jednak ten 1 terabajt to jest troszeczkę śmiech na sali. Dlatego od razu wrzucamy 2 terabajtówkę, tak dostosowuję się po części do Waszych próśb i komentarzy, więc zachęcam do pozostawiania kolejnych komentarzy. Dysk, który w zupełności Wam wystarczy, jeżeli chodzi o osiągi, ponad 4000 MB na sekundę zarówno odczytu, jak i zapisu i to jest naprawdę bardzo dobry wynik. 2 terabajty za niecałe 500 zł brzmi całkiem sensownie. Dysk naprawdę dobry, sprawdzony, więc w tym budżecie go Wam po prostu polecam. Nie ma sensu dopłacać do czegokolwiek szybszego, stricte pod gry, bo i tak tego po prostu nie wykorzystacie. Dalej lecimy do zasilacza i tutaj nietypowo, bo jest to Deepcool PN850M ATX 3.1 przede wszystkim, co jest bardzo istotne, certyfikat 80 plus Gold, w pełni modularne okablowanie, co się bardzo chwali. Muszę sobie sprawdzić, ale wydaje mi się, że ten zasilacz tak miał 10 lat gwarancji, więc nie patrzcie, że to jest Deepcool, patrzcie na to, że macie 10 lat spokoju za 499 zł i to jest naprawdę uczciwa cena. Tym razem Deepcool, no bo tak wypadło, że tak powiem, z losowania <laughs> totolotka, jeżeli chodzi o najlepsze zasilacze, najpopularniejsze, no najlepsze tak naprawdę, nie najpopularniejsze, ale najlepsze zasilacze w jeszcze niewygórowanych cenach. Lecimy dalej. Do chłodzenia Navis F360 tutaj nie było fajerwerków, zresztą nie ma zbytnio jakiegoś ogromnego wyboru. Niestety na dzień nagrywania tego materiału nie był dostępny Arctic Liquid Freezer trójka w wersji 360, był tylko 420, który niestety nam do obudowy się nie zmieści, dlatego padło na 360, która też jest dobra, naprawdę. Ale jak chcecie, to możecie sobie wziąć Liquid Freezera trójkę, też będziecie zadowoleni i uwierzcie mi, że do obudowy się zmieści, bo tą obudowę testowałem. A o jakiej obudowie mowa? Mogliście niedawno nie widzieć recenzji na kanale, a jeżeli nie widzieliście, to gorąco Was zachęcam i zapraszam do sprawdzenia karta w rogu ekranu. Krux Empero. Wybrałem ją nie bez powodu, z tego tytułu, że przede wszystkim jest w modzie, czyli mamy akwarium, 2 jest to obudowa dwukomorowa, 3 jest to obudowa, która naprawdę była przewiewna, no i 4 mamy 4 śmigła właśnie ARGB w standardzie, które są przede wszystkim ciche, a zarazem pięknie rozświetlone, dlatego tutaj mi się to wszystko spinało. Ta obudowa jest moim zdaniem tak czysto prywatnym dużo lepiej przemyślana niż chociażby Krux Exo, który jest niewiele tańszy, ale tam jest dość ciasno na topie. Tutaj tego miejsca na topie jest w bród. No tylko tyle, że jeżeli będziemy mieli na przykład mega wydajną kartę graficzną, może niekoniecznie 5070 Ti, ale coś pokroju 50, na przykład 90, to tutaj zdecydowanie trzeba by dorzucić wentylatory na spód. W przypadku 5070 Ti Będzie to no, nie aż takie wymagane, ale nie zaszkodzi. No i chyba już się wygadałem, jaka karta graficzna padnie, ale karta graficzna w naprawdę dobrym chłodzeniu. MSI Inspire 3X OC, a jest to naprawdę porządnie zrobiona karta graficzna, no i przede wszystkim tutaj płacimy za jakość wykonania oraz no, całokształtowo za jakość tej karty. To jest wyższa seria, to nie są te najtańsze serie od MSI. 4000 zł nie jest to najtańszy 5070 Ti na rynku, ale uwierzcie mi, że w tym budżecie były dużo gorsze paździerze, a ten MSI tak po prostu zaiskrzyło, jak go zobaczyłem i mi się on osobiście na przykład bardzo podoba. Czysto prywatnie, no wiem, że też ta seria jest bardzo dobrze wykonana i dlatego ją Wam w tym momencie polecam. Jeżeli ktoś chce tańszego RTX 5070 Ti albo jakiegoś rozświetlonego, no to jest w bród takich różnych innych kart. Ja tylko tutaj rzucam hasłem, że RTX 5070 Ti będzie najlepszym wyborem w tym budżecie do tego procesora. I zaraz powiecie, a co z Radeonami? Jasne, już tłumaczę. Alternatywą dla 5070 Ti oczywiście, która jest bezpośrednim konkurentem, jest RX 9070 XT. I tak, to jest jak najbardziej alternatywa. I jest nawet dużo tańszy. Tylko musicie sobie odpowiedzieć na kilka dość istotnych, kluczowych pytań. W jakie gry gracie, które są bardziej pisane pod Radeon, czy bardziej pisane pod Nvidia? To po pierwsze. Jeżeli jesteście content kreatorami, to raczej będzie dla Was przychylniejsza Nvidia. Natomiast jeżeli jesteście programistami, to pewnie tutaj może być lepszy na przykład Radeon. Pytań jest sporo, odpowiedzi musicie sami sobie udzielić. Natomiast no, moim zdaniem lepszym wyborem będzie 5070 Ti, chociażby ze względu, mimo że jest droższy, chociażby ze względu na pobór energii samej, plus technologię NVIDIA. Tutaj dla mnie najważniejsze są te technologie NVIDIA, które po prostu robią robotę, chociażby DLSS 4 wygląda lepiej niż FSR 4 już po tych finalnych wersjach, że tak to ujmę. Ale no, jeden i drugi obóz cały czas pracuje, cały czas gdzieś udoskonala te swoje technologie. Dlatego co czas pokaże, tego nie wiem, ani nie wie tego moja szklana kula. Dobrze, moi drodzy, wszystkie linki do omawianych komponentów, do koszyka, jak i do alternatywnej karty graficznej znajdziecie w opisie tego materiału. A teraz szybki rzut na koszyk. 9092 zł. Naprawdę, moim zdaniem, niemała ilość pieniędzy, która została wydana na mega bestię, jeżeli chodzi o gaming oraz nawet pracę kreatywną, bo spokojnie ten komputer sobie poradzi ze stawianymi mu zadaniami typu obróbka filmów, wideo, jakiś program, kodowanie, cokolwiek innego. Tutaj mamy naprawdę potężną moc i przede wszystkim mamy potężną możliwość rozbudowy, chociażby dyskowej na tej świetnej płycie głównej, czy jeżeli chodzi o RAM, bo nasza platforma wspiera do 192 GB RAMu, co jest no już naprawdę niemałą wartością.
A przede wszystkim mamy AM5, który jest pewnie tak jak AM4, albo inaczej, może będzie, a nie jest tak jak AM4, wiecznie żywe. <laughs> Miejmy nadzieję, trzymajmy kciuki, że AMD tutaj wsparcie dla tej podstawki zrobi naprawdę ogromne, długie, tak jak to było w przypadku AM4 i za kilka lat w prosty, łatwy, przede wszystkim tani sposób będzie przyszły właściciel na przykład takiej jednostki komputerowej mógł sobie zrobić upgrade procesora na o niebo, o niebo, o niebo, lepszy, wydajniejszy i na przykład bardziej energooszczędny. Ale dobra, za bardzo wybiegamy w przyszłość, jesteśmy tu i teraz, więc tu i teraz skupmy się na tym komputerze, na tej jednostce. Czyli napiszcie w komentarzach, co wy o nim sądzicie. Z mojej strony to by było już na tyle. Jak wam się podobało, to zostawcie po prostu jakąkolwiek reakcję. A z mojej strony to by było już na tyle. Mówił Chemik, do zobaczenia, do usłyszenia.